Yeah, okay, go away.
Siemanko, witajcie w kolejnym miksie z ekipą.
I will go through doors.
Okay, yeah, I go doors, doors.
Gramy sobie na mapy Cash.
I go doors too.
I go.
Adam, pójdziesz tym mainem?
E, pójdę, pójdę. Lecimy. To na terrorystów.
Guys, but don't rush, don't rush, okay? Don't rush.
Playtime.
Okej.
Shift, shift, guys, shift. Slow. Plant, no, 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 plant. Green, green, no. Okay, one, two, three, go.
Go.
First one. One car, one car. Nice. One four.
Mit, mit, mit.
Middle.
Siatka. Nice, go plant.
Plant.
Plant, plant, plant.
Plant.
Kar.
Car.
Ale headshot! O kurde.
Co to było?
Nie wiem.
Co to było? Last one. Co to było? Co to za headshot?
Nie mam pojęcia.
Kurwa, co to za headshot? Guys, go away again. Co? Kurwa, co to za hak coś kurwa odpalił tam, Adam?
O kurde. O Jezu. O Jezu.
Let's go away again.
Co to było?
Yeah, go ahead.
Pójdziesz Adam teraz do drzwi, ja pójdę tym, ja pójdę mainem.
Now we can rush with the full.
Dobra, dobra.
What?
No, coś się nam nie pierdoli, nie? Tylko...
Shini хуйня.
No.
Slow, slow, yellow.
Okej, okej, okej.
One middle.
Okay, no rush, no rush, guys. No rush. One, two, go. I kill car.
Mit, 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 mit.
Middle, middle.
Fuck! Middle. Jest tam.
Middle, guy. And car, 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 car. Car, one, one car.
Nice.
One middle.
Oj, Adam.
Ojej.
To full auto takie nie, tak nie siadło.
No, to było złe. Kiepskie i kiepskie.
O, bardzo. Teraz koleś to ma przestać. Boże.
Sorry, guys.
No, no problem. Ika.
Low H P. Low H P.
Mm, ten, dobra.
Ika or force buy.
Nie wiem.
We could force
Four by. Oh, no, no. Ika, Ika.
Okej, force buy. Dobra, force buy.
Ika, Ika. Go B. Ika.
No to Force buy.
Dobra, jakie gramy, okej. Okay.
A, Eko, okej.
Adam, rzucisz, Adam, rzucisz P dwieście pięćdziesiąt?
Take my...
No.
Rzuć, dobra, i tam, czekaj. Czekaj, czekaj, po prostu podbiegnę do ciebie i rzucisz ją, co?
O, dobra, dobra.
No. Dzięki. Let's go B. Nie no, ładna ta P dwieście pięćdziesiąt.
No, fajna. Franklin.
Brakuje jeszcze tylko stickerka Illuminati.
Aha. <laughs>
No tak, dobra, idziemy na patrz skrót.
Slow.
Dobra.
Nie blisko.
Clear. Nine, clear. Swan. Beat.
Vents, guys, vents.
Went, went, guys.
Vents.
I open vent, I open.
Ah, okay, okay.
Went.
Middle.
Middle, check.
Okej, I plant, I plant.
Go.
Please up me, up me, boost me, boost me, guys.
Middle boost.
Okay.
Uh, the city spawn. Idzie do góry. Tak.
Oj, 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 oj.
Fucking retard.
No, no, nice eco. Ale to, ale i to jest very nice eco, guys. Ej, ale dobrze było, bo żeśmy zabili trzech i żeśmy podłożyli pakę, tak?
Mhm, no.
Tylko że oczywiście ja bez fraga, no ale...
No, ale to to.
Dobra, full guys.
No, teraz.
Guys, let's go middle, middle A.
Mm.
Adam, Adam, pójdź ze mną midem, co? Ja zasmokuję.
Boost me, okay, guys.
Dobra, dobra. Pójdę.
And go A. Boost me and go A.
Yeah, let's go, let's go middle A.
Boost me, boost me, guys.
I
Flashing middle, look out.
Smoke middle.
I smoked, it's my smoke. One from B down.
Plant. Okay.
Go plant B, go.
Plan B.
One at B.
Okay, go B.
One at B. Look.
City.
B one, nice.
O.
Nice, go. Plant, fast.
Help me. Here, check city. Check city, please.
Okay, okay.
West. West, west! Low P. Right, right. Low P. Low P last.
Right side, right.
Right.
Nice!
Nice.
S.
Super było.
Safe, nice. Good job.
Mm.
E, no porobieni tam, nie?
Boost me, drop me A W P, please.
Cztery fragmenty.
No.
Mm.
So do you wanna up?
I drop here. Drop me A W P.
Drop me A K, I will drop you up.
Okay. My, my A W P, guys. My A W P, please.
Ale było dobre, to było dobre.
Boost me, guys.
Okay, I will boost you. And let's, let's go A.
Mm.
Okay, alright.
Nie, nie, no to była, to była dobra runda, nie powiem.
No, to było super.
Porobieni.
Dobra. Nice. I'm flashing, I'm flashing from main.
Skracał maina.
Shift.
Y, przy siatce jest.
Tak?
No, no, no. Kar, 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 kar.
Sorry for nade.
Car, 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 guys. I killed him. Middle. Car, last car. Kill! Go, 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 go.
Flashing, look out.
Fucking flash.
Told you.
Good, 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 good.
Nice. Guys, let's go B.
It's B? Okay, boost me, boost me, guys. And go B.
Adam, zboostujesz go, bo masz pierwszego respa.
Tak, tak, ta, ta. I boost you.
Okay.
And let's go B, guys.
Mhm.
Come back as well.
Fuck.
Okay.
Zjebałem smokiem, trudno. Purple war, uh, slow, please, slowly.
Yes. Yellow take bomb.
Okej.
Uh, upper. Uh, city. I'll, oh, nice, you got bomb. Where is he?
Oh fuck. He's right side.
Flash, flash, flash.
Third.
Okay. To na górze jest.
No.
Nice, good job. C T.
Yeah, city. Last city.
K- Kładę.
Mhm. Góra. Nice. Był na górze?
Tak, na górze.
No mówię, widzisz, to dobre info, tak?
No dobra, dobra.
What? Why? Why?
Because I didn't take A W P.
Oh my god.
You guys, let's go B again.
Mhm.
Take mine, it's easy.
Mm.
Tam jest C Z-ka.
A nie wiem nawet.
Nie, Glock był. Ale jest C Z-ka. Tak, lecił C Z-ka. I will go middle.
Zasmokowali B.
Mhm, dobra. I...
Go away, guys.
Yeah, go away. Go but slowly.
Uh, flash middle, flash middle, flash middle. Sorry. I flash middle.
Oh, no problem.
Help me, guys.
Middle died.
I go away, help. West, west.
Look out, I flashed.
West. West. One eight.
Buddy entered your channel.
Help.
Siema.
No, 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 knife, please.
Siemano.
Cześć, cześć. Okay.
Co tak, a okej.
Bo gram w Counter-Strike'a.
No, gramy sobie.
Miałem, miałem to powiedzieć na Olu. Let's go away.
Okay, Gorgeous.
No. Mhm. Na razie jest łatwo, bym powiedział. A, y, mają bota.
No, spoko. Nice, it's G G, guys. Because they are uh, playing with bot.
Yeah. Stop, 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 please, green, stop. Okay, nice.
Flashing, look out.
Oh, whoa, sorry, sorry.
Ah, easy, no problem, my friend.
Nice play.
Go.
Go.
Go plant, plant.
Okej.
Car, nice.
Behind us! Behind us, main! Nice.
Nice.
Okay.
Ty, na mainie był, czajasz.
No, nam zrobił chyba mida.
Nie, plecy, plecy nam zrobił, tam idę przelecieć.
No.
Guys, let's go.
To aż będzie łatwy mecz.
No. Nie, no po dziesięć fragów mamy, jest dobrze.
Go away, guys. Boost me, boost me.
A no. No.
Yes.
I will boost you.
Okay.
Okej, zobaczymy, ilu sam na B ustrzelę.
Let's go away.
Okay, go away. Fake ban. Fake ban, go away. Stop, green. Green, stop, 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 stop.
No, I won't stop. Smoke, no, fuck this.
One is fifty H P.
No, please.
Okej.
Go. One. Nice. Clear.
Nice, well played.
Nice.
Mhm.
It's easy.
Byli na B.
Ej, przegraliśmy tylko... A, drugą rundę, przegraliśmy i trzecią, okej.
No.
Yeah, let's go B, guys.
Uff.
Drop me plant, please, green.
Why?
Okay, no.
No, just, I'm just asking why.
Hm.
<laughs> Na flashu go jeszcze zabiłem.
Ja mam pytań, ja mówimy, chodźmy B i...
A tamci sobie chodzą.
Easy go.
A, w sumie no dobra, mój błąd. My fault.
Tak.
Ej, w sumie poleciałem full retard, nie? I tak wiesz, tutaj wybiegłem, kurwa, przez fleszyka.
Mhm.
Dostałem prosto w ryj tym, nie? <laughs> Dostałem prosto w ryj kolesia z bizonem na blisko.
No, <laughs> oj to.
No, to wiesz, tam koleś z bizonkiem, tam wiesz, jak naskoczył mi na ryj, to mnie zniszczył.
Main, guys.
Co?
Nice.
Ostatni.
Upper będzie.
Go, go, upper.
Dobra, po rundzie, nie?
No, koniec.
Nice.
Go.
Tak, sobie teraz A W kupię.
Yeah, nice.
O.
Dobra. Let's go w uh, mid.
Mm.
Go rush middle, guys.
Don't rush, man, it's not silver. Rushing isn't working anymore.
Okay, okay. I boost Alex.
Mm, mm, mm.
Flashing. No kurwa, odsuń się, no człowieku.
Dobra, dobra.
Dobra. I'm flashing mid.
I kill those. Go away. I kill those.
Car. City, city, two at city, one at car.
Okay. Red.
Okej.
Orange. Orange. Oh, yellow, yellow.
Nice.
Middle, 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 middle. Middle low H P.
Jestem mid.
City, city, city. No, middle, middle. Low H P, low H P.
Nice.
Good.
Dobra, ugramy to. <laughs> Tak, nie wiem, szesnaście dwa, chyba że pistolkę przegramy.
Mhm. No, chyba, że. O, patrz, już od nich wrócił. Mm.
A wrócił ten kol- wrócił. No to teraz to w dobrym momencie co wrócił, nie? Jak jest dwa dziewięć dla, dla Terro po C T, na C T mapie, tak?
<laughs> No. <laughs> No, no.
Let's go big guys.
Okay.
<clears throat>
Nice.
O Jezu. Ventrum?
Co? Wenty?
To, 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 Ventrum. Mm. Mo, mo, może być dwóch na B.
Flashing, flashing me. Dobry flashing widzę poleciał.
One check well. One low H P, three, one low H P.
No fuck.
Nice.
Behind, behind!
Fucking... What are you doing? Ready?
Shut the fuck up!
O kurwa.
Not car. Middle.
Fuck.
No problem, guys.
No, easy. Dobra. Ja z Awą nie gram. Dobra. Go away.
We can.
Jedna Awa i cztery karabiny. Spoko. Zasmokowali maina.
Mhm. Ja zasmokowałem. Flashing, flashing. Look.
Yy, siat, siatka.
One H P middle. Good.
What? Co jest, kurwa? Nice.
Plant. C T, uh, plant, plant, plant! Force, force!
Bombsite.
No, sam się.
Nice.
Nice, man. Ej, ale kurde, dobrze, zaraz dobre full auto tak.
Mhm, no, no, no.
Guys, let's go away. Widzisz, co kupiłem?
Yy, gdzie ty jesteś? A, widzę. <laughs> Negewa.
Nie, let's go away, guys. A czemu nie nie, tak? Pan powstrzymuje.
No, czemu nie?
Najwyżej mi tam rzuci kałaszka, jak przegramy, kurwa.
Dobra.
Albo jakiś dealer i można kupić sporo.
Oho!
Ah.
Co pos pospadało.
Y, trzech, trzech chciało skrócić.
You fucking retard. Hack.
Go. Where, where is he?
Go away. C T.
Where are they? What the f...
C T.
You sure?
Car. Alright.
Dobra tam. Neg nega F P.
What are you doing, my kill, man?
Learn to play, you trash. You trash, learn to play.
Easy peasy.
Hm. Tam ci skrócili maina, rozpędziłem full auto.
No, let's go B.
Ej, jakie łatwo, łatwo, łatwy meczyk.
It's B! Okay. B, go green!
Shut the fuck up, you trash. Learn to play.
O kurde, trochę taka przycinka.
Okay, okay, retard.
Learn to, learn to play, trash. Stwu.
Vents.
Vents. Fuck.
Oh, fucking idiot. Easy.
Learn to play, you trash, kurwo ty.
Fucking pol... Kurwa.
Śmieciu pierdolony, naucz się grać, kurwo.
T-spawn!
Nie dasz rady.
Mhm.
Take bomb and go A. Go. Plant.
Lecz.
Boże, mutuję to ścierwo.
No. <clears throat>
Oba te gówna mutuje.
No, tam ci są we dwóch w tym. Jakoś tak razem. No.
No tak, no. Gdzie idziesz, Adam?
Na A idę.
Ja pójdę mida. No dobra, w takim razie.
My baby. Middle one. Middle one. I low H P.
Yy,
To jest wejścia?
Fucking retard.
Connector two.
dw- dwóch main.
Connector. It's safe.
I can boost you.
It's safe, guys. It's safe, guys!
Stop, stop.
Fucking!
Już lecę. Tam się obronili na B.
O. No, dalej daliśmy radę.
A i daliście radę trzech na pięć, w sumie mnie tej i tego kościa nie było w ogóle, nie?
<laughs>
Także dobra, tam P.
Ej, dobra, ja tam flesika i skracam B. Skracam B. I'm going B.
No dobra.
Ja skracam B, bo mam M P siedem po prostu, tak sobie skrócę.
Aha. Dobra, skracaj.
Skrócę, bo mogę.
You fucking retard middle man.
Chyba znów mainem będą wchodzić.
Tak, wyjście mainem?
Ale jeszcze nie wiem, nie wiem jeszcze.
Jeden leży. Dobra, kurwa tam.
Bomb main?
Zniszczeni, nie?
No.
Door, door.
Gdzie oni są teraz? Aha, dobra.
W drzwiach jest ostat, ostatni na A.
Dobra, biegnę, biegnę.
No.
Last doors.
Mógł się cof cofnąć.
To easy peasy.
<laughs> Uuu.
Jeszcze raz skracam.
No skracaj, skracaj.
No skracam, no to kurwa, to tak jest trzynaście cztery, to jest wygrany mecz. To się już teraz już się tego nie da przegrać, tak? Musielibyśmy zacząć grać jak totalne gówno i nie strzelać.
No. Nie, teraz skrócę tylko maina.
Aha. To to B. Dobra, tam nie. Freebie. Ja to weź chyba Adam.
It's big.
Okej. Okay. O, headshot!
Uhu! Jakiego heada ci sprzedał?
<laughs>
<laughs> Ale ryj.
No.
Się odpalił, tak? Nie, no bez przesady,
Nie no, nie. Typ ma, miał pięć czternaście.
odpalił się. No, nie no, to jest dostałeś heada, tak? I tyle.
No i tyle.
No. Ty, ale ja tam skracam, nie? Sobie domeczko, a tam nagle trzech, ja dostaję trzech w ryj, nie?
Mhm.
I koleś z kałaszka, nie? Po prostu mi chodzi tak dostaje.
Aha. Hmm.
No dwa na dwa. Okej.
Go.
O Boże.
Go. Nice.
Okay. Nice, nice, well played.
Nice. No. <clears throat>
I not have defuse.
E, no to easy peasy widzę ten meczek.
Okay. Okay, defuse.
Mhm. Łatwizna.
No. Ile mam? sześć, siedem kafli mam, okej, biorę A W P.
Bierz.
Oczywiście, że. I się wychylam na mid od razu, na boosta.
Mhm.
No. Jest, będzie po meczu, nie wiem. Zaraz będzie po meczu.
Zrobimy szesnaście cztery.
No.
To ja pójdę B.
Dobra.
So
Był fleszek na boost.
Okay.
Middle smoke.
I smoke window.
Jesteś razem na B, nie?
Jestem, jestem.
Dobra.
Doors.
Więc midem mogą ci wejść, więc uważaj.
Okej.
Bo ja tam busa tylko patrzę. Weszli?
O kurde. Y, je, jeden tylko.
Doors one, low H P. Low H P, doors, low H P. One low H P, one low H P, one low, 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 low H P.
Ła.
Three H P. It's A, guys. It's A, guys. One low H P.
Where?
One low H P.
Y, dwóch jest chyba na A.
Flashing. Look out. Look out.
One low H P.
Trafiłem?
Y, nie.
Guys, please. One shot, one kill.
Na blisko jest, nie?
Mhm.
The last low H P.
Nading.
Jest shot, no. Okej, nice.
Nice.
Nice, nice. Well played. Chcesz Benisie A W P?
It's easy, guys.
Chiński.
Good game.
Mogę chcieć.
Dobra.
I dash middle magic.
Chińskie znaki. Skąd on
Okay.
No dobra, dam ci A W P i sobie kupimy cztery.
pochodzi? Dobra.
Gdzie ty jesteś? O tam, masz.
Dzięki.
No właśnie tak. Ja pójdę B, pójdziesz mi do?
Pójdę, pójdę. I go mid.
No. No. Weszli spadła?
It's A.
Y, nie mam no.
Ilu?
Dwóch chyba jest.
Fokus skracam.
One low H P.
Oni są na A we trzech, nie?
Mhm. Al, albo we dwóch, wiesz?
Mm, it's A. It's A. Go, go. Three, go.
Podróż to na A czy na B?
Oh.
Ty jeszcze.
Na A, na A.
Dobra.
One low H P.
Y, I je, jeden na samochodzie.
Dobra.
Nie trafiłem go.
Chuj dupa. No i chuj tam, no.
One low H
Dobra, dziesięć rund meczowych.
No, dobra, rzucisz?
Mam cztery trzy, mam cztery trzysta, wiesz?
Tamten koleś ma jedenaście k.
No.
Hmm. Can you drop, please?
P. Yeah, drop, please. Drop, drop, please. Oh, nice.
Dobra, rzucił ci.
Mhm.
Good.
Dobra, zagram. Tak.
Dobra.
Tyle z D G L-em. Adam, pójdziesz B, ja pójdę A teraz.
Dobra, dobra.
Miałem D G L-a, to wiesz. No, wolałbym na daleko. I'm watching main. No.
Wind, wind. Went, went.
Throwing flashbang. Deploying flashbang.
Doors, doors, three doors!
Kurwa. I jeden był na midzie.
Cicho, cicho. Patrz.
A, widział mnie ten, ten z maina.
Okay, return, nice. Check man. And doors.
Co? Plecki już miałem.
No, miałeś.
A, bo ja miałem jeden na cztery w ogóle. Dobra, jako gramy, nie?
Mm, pie... No, eko.
Piko. Masz tam hajsu? pięć kafli?
Mam.
Wrzucisz P dwieście pięćdziesiąt?
Mhm.
Dzięki. Mm-mm.
To ja idę mida.
Nie idę B oczywiście.
Smoke mid.
A, mid guys. To jest wejście midem, nie?
Mid, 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 mid. Mam siedem H P.
Oni, oni w ogóle B nie wchodzą przecież. Oni cały czas wchodzą A i wchodzą midem.
No. O.
Albo mainem.
Y, mają, dw-, mają dwóch botów.
Dwa boty mają?
No. A czy...
Słabo.
It's B.
Vents.
It's B.
Leży z ventów. Ostatni.
O.
Last one.
Nice, easy. Friend game. Go rush.
Jezus Maria, mi zabrali, nie? G G.
Dobra, tak się kończy meczyk. Strasznie prosty był.
Porobieni. O, Falcona dostałem nawet.
Ja się z wami żegnam. Na razie. O, Falcon, nie, nieźle.
I dlatego nie